Witamy w kolejnym podcaście z cyklu Boży Misz Masz. Dzisiaj poruszymy sprawy dotyczące duchowej gotowości do walki każdego dnia. Zapraszamy serdecznie do zapoznania się z pozostałymi treściami umieszczonymi na tym kanale. Jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, którzy pragną przybliżać ludzi do Boga. Poddanie się Bogu to powrót do jedynej formy życia, jakie powinniśmy prowadzić na Ziemi. Pamiętajmy, że Bóg dał ludziom ziemię we władanie, dlatego jesteśmy odpowiedzialni za wszystko, co się tutaj dzieje. A skoro tylko On jest Panem, powinniśmy zabiegać o Jego panowanie także i tu, jako Jego dzieci. Dzisiejszy materiał opowiada o tym, jak Bóg współpracując z nami dąży do przywrócenia pierwotnego dzieła. Stworzenia, którym jest życie z Bogiem w jedności z Nim, w Jego miłości, doświadczając Jego dobroci każdego dnia, czyli we wszelkim błogosławieństwie, czyniąc dobre dzieła Boże. Panie objawiaj nam siebie, abyśmy mogli poznać, jakie dziedzictwo swojej chwały umieściłeś w nas. Dziękujemy Ci za duchowy wzrok, słuch, trzeźwe myślenie w dostrzeganiu Ciebie i doprowadzenia. Świętego życia na co dzień. Dziękujemy, że mamy Twoją perspektywę na wszystko dzięki Twojemu Słowu. Przemieniaj nas na obraz i podobieństwo Jezusa Chrystusa. Chcemy podobać się tylko Tobie i zabiegamy o pełną znajomość Twojej łaski, Panie. Świat duchowy kształtuje Twoje życie każdego dnia, czy jesteś tego świadomy, czy nie. To, co dzieje się w świecie duchowym, determinuje to, co dzieje się w świecie fizycznym. Świat fizyczny jest odbiciem tego, w co wierzymy. Człowiek narodzony na nowo z Bożego Ducha jest powołany do życia przez wiarę, która bierze w posiadanie wszystko to, co duchowo widzi u swojego Pana. Przed nowonarodzeniem nie znaliśmy ani nie rozpoznawaliśmy naszego wroga i jego strategii. Po nowonarodzeniu niestety często zdarza się, że niewiara i niezrozumienie nowego przymierza wciąż pozbawiają nas zwycięstwa, które Jezus Chrystus już odniósł poprzez swoją śmierć, pogrzeb i zmartwychwstanie. Obecnie dzięki nowemu przymierzu wszyscy posiadamy w sobie Ducha Świętego, który objawia nam Ojca i naszą prawdziwą tożsamość. Zrozumienie i przyjęcie dzieła krzyża jest najważniejsze. Teraz, dzięki zwycięstwie Jezusa Chrystusa, dzięki temu, że Duch Święty mieszka w nas, mamy zwycięstwo nad każdym kłamstwem, działaniem, zwiedzeniem przeciwnika. Jesteśmy duchowo oficjalnie oddzieleni na własność dla Boga, lecz nie każdy z tego korzysta. W liście do Rzymian w XII rozdziale drugim wersecie jest napisane: Nie podporządkowujcie się już wzorcom tego wieku, niech was przeobraża nowy sposób myślenia. To bardzo wielka sprawa. Bóg daje nam odpowiedź, że rozwiązaniem jest przemiana myślenia, bo dzieło krzyża jest kompletne i już w pełni wykonane. Zostało nam powierzone sprawowanie władzy nad ciemnością w imieniu Jezusa, niszczenie dzieł diabła i poszerzanie Królestwa Bożego. Wierzę, że Duch Święty cały czas i nawet teraz objawia nam prawdę o tym, jak chodzić w Królestwie Bożym na co dzień i toczyć duchowe bitwy z ciemnością, przyjmując prawdę słowa Boga. Jeżeli chcemy skutecznie uwalniać innych od działalności demonicznej i myślenia według mentalności tego świata, najpierw sami powinniśmy obrać się z każdego kłamstwa, każdej błędnej doktryny, każdego bezbożnego przyzwyczajenia i tym podobne. Dlatego otwierajmy teraz swoje serca i umysły na tą wspaniałą rzeczywistość, którą jest Chrystus. Myślmy, mówmy, działajmy w świadomości nowego stworzenia, którym jesteśmy. Poddajmy się Bogu, przeciwstawmy się diabłu, a ucieknie od nas. Ubierajmy się w prawdę na co dzień, czyli odnawiajmy swój umysł. W drugim liście do Efezjan jest opisana bardzo mocna deklaracja Boga Najwyższego dotycząca obecnej rzeczywistości świata duchowego. Posłuchajcie, proszę uważnie. Każdy, kto pragnie należnej nam pełnej wolności w Jezusie Chrystusie, co mówi do nas Bóg. Wy bowiem byliście martwi z powodu waszych upadków i grzechów. Żyliście w nie uwikłani, jak inni obecni wieku tego świata. Służyliście władcy sfer powietrznych, który rządzi duchem działającym w nieposłusznych ludziach. Do takich ludzi zresztą my wszyscy niegdyś należeliśmy, targały nami rządze ciała, jego pragnienia i pomysły. Byliśmy z natury warci gniewu, zupełnie tak jak pozostali. Jednak Bóg, hojny w swym miłosierdziu, kierując się swą wielką miłością do nas i to z martwych z powodu upadków, ożywił nas z Chrystusem, bo z łaski jesteście zbawieni. On nas wraz z Chrystusem przywrócił do życia i wraz z Nim umieścił na wysokościach nieba. Uczynił to w Jezusie, aby ukazać w nadchodzących wiekach nadzwyczajne bogactwo swojej łaski w dobroci względem nas, właśnie w Chrystusie Jezusie. Gdyż z łaski jesteście zbawieni, przez wiarę, nie jest to waszym osiągnięciem, ale darem Boga. Nie stało się to dzięki uczynkom, aby się ktoś nie chlubił, jesteśmy jego dziełem. Zostaliśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, Bóg przygotował je już wcześniej, by były treścią naszego życia. Dogłębne i prawdziwe zrozumienie tego fragmentu ukazuje nam, że duchowo znajdujemy się oficjalnie dzięki Jezusowi Chrystusowi przez wiarę razem z nim posadzeni na wysokościach nieba, czyli w najwyższym okręgu niebios, jako nowe stworzenia po prawicy Boga Ojca. W pierwszym wersecie dowiadujemy się, że upadki i grzechy są przejawem wchodzenia w duchową martwotę. Ale przecież my zostaliśmy duchowo ożywieni z Jezusem Chrystusem. W to powinniśmy wierzyć. Nie wywyższaj słabości ciała, nie skupiaj się na nich, ale wierz w potęgę Jezusa, że On już Cię od tego wyzwolił. O tym rozmyślaj. Wierzę, że trwające w nas upadki i grzechy pochodzą jedynie z duchowej ślepoty, czyli z braku świadomości wolności w Jezusie Chrystusie, lub niestety z braku przyjęcia tego daru. Jedną z broni duchowej przeciwnika jest też wzbudzanie w nas duchowej ignorancji i lenistwa. Jeżeli posiadamy w sobie wciąż informacje pochodzące z ziemskiego życia, jest takie prawdopodobieństwo, że przeciwnik będzie mieszał nam szyki, łącząc nowe ze starym. Jak zatem chodzić na co dzień po tej ziemi w świadomości tylko i wyłącznie nowego stworzenia, a nie starego, w duchowej wolności z łaski Boga w Jezusie Chrystusie, czyli w rzeczywistości pochodzącej z najwyższego okręgu niebios? Bóg nazywa to walką duchową w kierunku uświęcenia. Polega ona na odrzuceniu całego myślenia ziemskiego, rozpoznaniu i odrzuceniu wszystkiego, co pochodzi z natury diabła w nas, oraz na utrzymywaniu swojej świadomości pełnej wolności w Jezusie Chrystusie. Dlatego powinniśmy każdego dnia zabiegać o to, aby odnawiać nasze myślenie na podobieństwo Chrystusowego. To wymaga od nas poświęcenia na rzecz poznawania Boga i naszej prawdziwej tożsamości. Jeżeli naprawdę pragniemy życia, do jakiego zostaliśmy powołani, będziemy zabiegać o rzeczywistość Królestwa Bożego w nas i na Ziemi. Odwróćmy sytuację. Jeżeli nie będziemy zabiegać o rzeczywistość Królestwa Bożego w nas i na Ziemi, do czego mamy pełne prawo i co jest naszym powołaniem, będziemy niestety pełnić wolę szatana. Jestem przekonana, że nie chcemy świadomie tego robić. Dlaczego jednak? Tak wielu ludzi posiadających Ducha Świętego pełni wolę szatana. Odpowiedź jest prosta bo nie rozpoznaje wystarczająco swojego prawdziwego pana. Właśnie dlatego kluczem dochodzenia w pełnej wolności jest spotykanie się z prawdziwym Panem, Jezusem Chrystusem i poddawanie Jezusowi Chrystusowi w posłuszeństwo każdej swojej myśli, wszystkich swoich działań, wszystkich słów, które wypowiadamy. Całe nasze życie musi się zmienić. Upodabniamy się do Jezusa Chrystusa. To jest nasz główny cel. Poddawanie oznacza w swojej wolnej woli uznawanie jego za wzór we wszystkim i nieustanne naśladowanie go. To on jako jedyny człowiek chodzący po tej ziemi pokazał co znaczy być synem Boga. My nowonarodzeni też jesteśmy synami Boga Najwyższego i jesteśmy powołani do chodzenia w rzeczywistości Królestwa Bożego zupełnie jak on. To wymaga wzięcia udziału w procesie usynawiania, czyli oczyszczania ze świadomości rzeczywistości tego świata oraz wszystkich kłamstw wroga dotyczących naszej tożsamości i wejście w prawdę Słowa Bożego. To daje duchowy wzrost. Abyśmy zostali przedstawieni Bogu jako oblubienica czysta i nieskalana, to proces wychowawczy z greki Pajdeja. Mówiąc jednym zdaniem, w świadomości rzeczywistość Królestwa Bożego, czyli tego najwyższego stanu świadomości, wprowadza nas pokora przed Bogiem i tym, co mówi do nas. To stan bycia duchem cichym i pokornego serca przed Nim. Pismo mówi w liście do Jakuba w czwartym rozdziale. Żarliwie pragnie Bóg ducha, któremu dał w nas mieszkanie. Bóg pysznym się sprzeciwia, lecz pokornych darzy łaską. Podporządkujcie się zatem Bogu i przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a zbliży się do was. Obmyjcie ręce grzesznicy i oczyście serca wychwiejni. Uniszcie się przed Panem, a was wywyższy. Ten sposób myślenia to stan uznawania całym sobą władzy i panowania jedynego Boga, stworzyciela nieba i ziemi. W tym stanie nie ma już egoistycznego ja, mój, moje, przyjmujemy tylko prawdę, całkowicie odrzucając wszystko, co Bóg nazywa kłamstwem całą mentalność tego świata. Każda duchowa prawda w nas musi być zastosowana i przyjęta przez wiarę. Człowiek ma niesamowitą zdolność adaptacji nawet do braku sensu. Przyzwyczajamy się do nieobecności radości, do zmęczenia, które staje się częścią dnia. Akceptujemy niedostatek, różne choroby, cierpienia, a przecież Boża łaska uwolniła nas od skutków grzechu czyli każdego przekleństwa. Wejdź do radości Twego Pana, wykonało się. Adaptacja w jakiejkolwiek niemocy przeciwnej temu, co wykonało się na krzyżu jest demonicznie zdradliwa, bo gdy niemoc staje się w naszym życiu normą, duch przestaje walczyć o zbawienie, uzdrowienie, wolność. Jak często udajemy, że nie słyszymy tego, co Bóg już dawno nam powiedział, lub pozwalamy przeciwnikowi wlać w nas zapomnienie, pozwalamy się bić. Uciekamy od swojej prawdziwej tożsamości w Jezusie Chrystusie w zajęcia, obowiązki, rozproszenia. Ale po co? Przecież Bóg naprawdę wyzwolił nas z sideł diabła i w swojej łasce posadził ponad mocami ciemności. Nie uznając tej duchowej prawdy, tylko sobie szkodzimy. Duchowa ignorancja i lenistwo nie pozwalają nam żyć życiem, do jakiego zostaliśmy powołani. Okazuje się, że największe bitwy to te wewnętrzne, toczone w umyśle i w sercu. Lęk, apatia, niewytłumaczalne zmęczenie, strach przed zmianą, niedostatek, choroba. Trwanie w czymś tylko dlatego, że zainwestowaliśmy już za dużo, aby odpuścić. Nieświadomy bunt przeciwko Bogu, wynikający z braku poznania, brak wiary w Słowo Boże, nieposłuszeństwo w tym, co już wiemy od Boga, ale z jakichś powodów nie chcemy tego wykonywać. I wiele innych to objawy panuszenia się Królestwa, ciemności, z którego mieliśmy wyjść. Diabeł dąży do podzielenia naszego wnętrza, rozerwania naszej duszy na strzępy, chce, żebyśmy chodzili w zamieszaniu, nędzy duchowej, pogrążając się w wątpliwościach, pytając Boże, gdzie jesteś, gdzie jest Twoje zbawienie? Jego cel to uczynić nas niezdatnymi. Przez krew Jezusa mamy zapewnione już wszystko, aby wygrać każdą bitwę, ale musimy wzrastać w poznaniu, wzmacniać się w Jego mocy i rozprawiać z niewolą każdego rodzaju. Przykładowo, budzisz się w bardzo złym nastroju, w nocy dręczył cię jakiś koszmar, czujesz się niewyspany, masz depresyjne myśli, myśli o porażce. Przypomnij sobie, co na temat Twojej nowonarodzonej istoty mówi Jezus i zacznij usuwać z siebie tę ciemność, ale nie krzycząc na demony. Uspokój swoje serce i zacznij poddawać Jezusowi w posłuszeństwo każdą myśl, która próbuje wywyższać się w tobie ponad to, co mówi Bóg. Powtarzaj w swoich myślach i w sercu, jestem napełniony duchową radością. Napełniam się tą duchową prawdą, że owocem Ducha Świętego jest radość, cierpliwość i łagodność. Duch Święty mieszka we mnie. Zawsze zwyciężam w tym, który mnie umacnia, w Jezusie Chrystusie. Dziękuję Ci, Pani, że napełniasz mnie teraz radością ze zbawienia. Niech Twoje słowa połączą się z Twoim umysłem i sercem. Pozwól sobie poczuć tę radość. I uśmiechaj się do ducha świętego. On daje ci radość każdego dnia. Obiecał, że będzie to robił. A Paweł powtarzał: Radujcie się w każdej chwili w Panu. Powtarzam: Radujcie się. Więc raduj się. Złam w sobie to zmartwienie. Nie wywyższaj go. To tylko cień rzeczy przyszłych. Wejdź do radości swego Pana, braci i siostro. Halleluja! W trakcie obowiązków, w ciągu dnia podejmujesz złą decyzję, dręczysz się konsekwencjami, myślisz o tym, jak mogło być dobrze. Bóg mówi do ciebie: Nie martw się, patrz do przodu, nie patrz wstecz, przypominaj sobie te słowa: My nie przegrywamy, my albo zwyciężamy, albo się uczymy, dlatego że mogę wszystko w tym, który mnie umacnia. Duchu Święty, dziękuję Ci, że Ty poprowadzisz mnie w swojej mądrości i znajdę rozwiązanie. Wszystko będzie dobrze, bo Ty troszczysz się o mnie i o moją rodzinę. Poczuj to bezpieczeństwo w sobie, że On ma nad wszystkim kontrolę, bo należysz do Niego, Twoje życie należy do Niego. Polegaj więc na Nim w każdej sytuacji i ufaj Mu, że On Cię poprowadzi. Stan się całkowicie zależny od niego. To twój Bóg. Brakuje ci siły? Przypominaj sobie, że Pan wziął wszystkie twoje niemoce, słabości i choroby na krzyż. Jego ranami jesteś uzdrowiony. Poczuj jego siłę. On niesie wszystkie twoje brzemiona. Poczuj to w sercu. Skup się na tych słowach prawdy. Jezus Chrystus sprawia, że biegniemy bez znużenia, bez zmęczenia, to jest dla nas siła i moc w naszym Panu Jezusie Chrystusie. Aktywuj przez wiarę teraz tę duchową prawdę dla Ciebie. Bóg daje siłę uciśnionemu i podnosi słabego. Kto słaby, niech powie: Jestem mocny. Weź głęboki wdech. Jestem mocny. Przyjmuj to w swoim sercu przez wiarę, polegaj na nim we wszystkim. Podsumowując, zwycięskie życie to samokontrola. Jeśli dostosujesz swoje wierzenia do rzeczywistości Bożej, wtedy jesteś nietykalny dla diabła. Musisz jednak znać dobrze rzeczywistość, aby dostrzec podróbkę i dostosowywać się do wzorca ustanowionego przez Boga. Jeśli chcesz uzyskać Boży wynik, gdy go nie masz, zmień strategię. Przestań wywyższać swoje słabości i chodź w naturze Boga, a będziesz chodził w Jego łasce. Jezus odniósł absolutne zwycięstwo nad przeciwnikiem. Jedyne co powinieneś teraz robić, to przestać dawać Mu szansę do działania. Czuwajcie i módlcie się, abyście nie upadli w czasie próby. Duch wprawdzie pełen chęci, ale ciało słabe. Mówi Ewangelia Mateusza, 26 rozdział, 41 werset. Modlitwa jest miejscem, gdzie powinniśmy stawać się świadomi prawdziwej natury każdej okoliczności. Diabeł czeka, aż upijemy się tym światem, potem atakuje nieumocnionego wierzącego. Dlatego daj się pochłonąć Bogu, umacniaj się w nim, i nie poddawaj się temu światu. W Jezusie Chrystusie zły nie będzie mógł Cię dotknąć, bo już Cię nie oszuka. Kiedy wierzę, że Bóg jest moim jedynym zdrowym źródłem, z którego czerpię, każde moje pragnienie, potrzebę pragnę spełniać w Boży biblijny sposób. Wierzę, że tylko Bóg daje prawdziwe zaspokojenie. Nie zgadzam się zatem, aby pochłonęło mnie jakiekolwiek pragnienie, które może mnie zaślepiać i doprowadzać do światowego zepsucia. Ale z trzeźwością podchodzę do wszystkiego i ufam jedynie Bożemu zaopatrzeniu. Dlatego codziennie zadaję Duchowi Świętemu pytanie. Panie, jakiego spełnienia szukam poza Tobą, w co wciąż nie wierzę, że Ty możesz uczynić, a mówią o tym Twoje obietnice. Chcę szukać spełnienia tego w Tobie, Panie. Prowadź mnie. Ty też możesz modlić się tymi słowami. Niech Bóg Was prowadzi, mówiła Natalia, Boża strona życia.